Siemano, więc dzisiaj sobie pojedziemy do hotelu. Kacper przyjedzie akurat za tydzień. No są tak naprawdę jutro przyjedzie, ale może dzisiaj, jutro powiedział. Ja już oczywiście spakowany plecaczek ładny, niebieski, czarno-niebieski, ładny taki plecaczek. I piękna koszulka, piękna książka, bo... Książka. No w sumie tak, spadła mi. Spadła mi. Teraz mi będę miał, przeczytam. Jak będzie zamknęła? Tak już idzie, dobra, super. <clears throat> O, jesteśmy już w hotelu. Dobra, biorę byle jaki numer. Zawsze gdy my z Kacperem gramy, to zawsze wybieramy te same pokoje. Ja biorę 303. Ja patrzę, czy ktoś bierze 303. O. Weź się 303. 303, proszę weź. Czy już pojechali? Nie. Ja miał sam pokój. Trudno, winda nie jedzie, to pójdę z buta. <clears throat> Dobra, jeszcze jedno piętro.
O kurwa! No zaswoiłem świat tym.
Dobra. 300. O, nie na końcu. No ale po co tą książkę brałem? Wcześniej miałem książkę dla osób z siódmej klasy, naprawdę. Tak naprawdę jestem chwilę po update'cie i tutaj było 7 tak naprawdę. I teraz jest napis. A było 7. Więc ja idę spać. Muzyczka jest naprawdę bardzo dziwna, więc wam no, muzyczki nie pokażę, bo jest bardzo dziwna. No, słyszeliście muzyczkę. Bardzo dziwna. Jeśli jeszcze pójdę załatwić i zobaczę, czy mam... Tu, teraz ja książkę rozwalę.
Za ciebie to udawać, że to jest książka o Deadpoolu. Chociaż nie ma chyba książka o Deadpoolu. Chyba nie ma. Mój brat zawsze mówi na Deadpoola Red Bull. Nie wiem czemu. Dobra, ja chcę wyjść, tak? O, nie mogę, dobra, szkoda. Pyk, ja idę spać. I jutro Kacper przyjedzie. Więc się cieszę bardzo. Jutro albo dzisiaj, ale wątpię, że dzisiaj. Powiedział, że będzie ciemno, nie przyjedzie, bo się za bardzo... Ej, słuchajcie, idealny klimat, bo teraz niedługo jest grudzień, no już troszkę śnieg pada, a tu już jest śnieg. Kozak. Ej, dobra. Wybiorę jakąś książkę. Teraz może troszkę podgłośnię.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Nie wiedziałem! Nie wiedziałem!
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Patrz, jaki ze mnie parkurowiec. Gdzie jest pani? Kot tego.
Attention, please.
Kevina.
There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Chyba to jest kot Kevina, nie wiem.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Dave albo Kevin, już nie pamiętam. Dużo osób i mało osób z... <laughs> A my mamy po full HP z gościem, dobra. Halo. Ja poprzeszkadzam ludziom. <laughs> Ja poprzeszkadzam ludziom. Wyjeżdżaj tu! Taki Almar kompletny. O. Gdzie są dziewczyny? Spieprzaj. Co? Lecimy do mnie? Serio, lecimy do mnie? Tyle, że lecimy do mnie. Nie. Powinniśmy jechać. Aha. 401. Nie. O nie, nie można emotek, a ja mam taką fajną emotę.
O. Co? Czekaj, czekaj. A, jedna osoba wyszła albo zginęła. Idź do kibla. No proszę mi tu nie włazić do mojego kibla. Ten gościu wygląda, jakby miał outfit za darmo. Mogę wziąć? Please, mogę wziąć? <laughs> Ja muszę mu coś ukraść. O, te słuchawki są za kody. Już tych kodów niestety nie ma. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy was oskamowano na kody.
Chuj, zakręciłem się jak
Co ona robiła? Halo! To jest moje łóżko. Ja zawsze śpię po lewej. Przecież jestem praworęczny. Dobra, idę spać na prawą. Bo teraz siedzę po prawej. Przestań zapalić i zgaszać. No. Mama mówiła, żeby się nie bawić światłem, to no się tak bawię. Przeszkadza mi w spaniu. Bardzo nie uwielbiam. Ja nienawidzę spać z lampą. Masz tam dziewczynę i tam spać ze swoją dziewczyną. Nie jestem gejem. <laughs> Nie wiem, co się z ludźmi dzieje. Dobra, idę spać. Jeżeli ktoś z nich do mnie przyjdzie, podczas gdy będę spał, to ja idę normalnie spać do ubikacji. Nie mogę nawet spać na ziemi. Dobra, mogę spać. Albo ta dziewczyna się boi, albo nie wiadomo, co z nią jest. Nie, ona chce spać z nim, a on chce spać ze mną. Co za gej. Najgorszy gej. Dobra, ona jest w kiblu? Czy wyszła? Halo? Pewnie w kiblu jest. I się zamknął, no. Aha, dobra, w sumie nie chcę wiedzieć, co on tam robi. Nieważne. A, nie idę sobie spać, bo jeszcze. Otwieraj, ja też chcę do kibla. Tak naprawdę mi się, ja też chcę. J, D. E, O, T, U, B, E. YouTube. YouTube. Napisałem YouTube.
Ja dziewczyny nikt stąd zostanie. Tam sami jesteśmy. <laughs> Zamknęła kibel i wyskoczyła z domu. I ta część jest najbardziej najgorsza. Pewnie spyta się, czemu go ten, bo to jest fajny ziomo. To jest fajny ziom. Ej, to jest właśnie najgorsza część. Gdy spadniecie, to macie normalnie przerąbane do końca mapki. Więc raz ja bym wam radził. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z Block Strike'a, napiszcie, widzimy się w kolejnej części.